Do naszego garnizonu. One konkretnie trafią do policjantów z ruchu drogowego i będą strzegły bezpieczeństwa na podlaskich drogach. No a jeżeli mówimy już o bezpieczeństwie, to warto przypomnieć o tym, co najważniejsze, czyli o tej jednej z głównych przyczyn wypadków na naszych drogach, czyli o prędkości, bo te wszystkie pojazdy, które tu prezentujemy, one są wyposażone w wideorejestratory. Od początku tego roku policjanci ruchu drogowego na podlaskich drogach ujawnili ponad 133 tysiące przekroczeń prędkości, z czego ponad 722 w obszarze zabudowanym, które skończyły się zatrzymaniem praw jazdy. Teraz, jeżeli Państwo pozwolicie, to przekażę głos panu marszałkowi, ponieważ dwa z tych pojazdów zostały sfinansowane właśnie dzięki pomocy pana marszałka. Bardzo proszę.
Szanowny Panie Generale, Szanowni Państwo, cieszę się, że Sejmik Województwa Podlaskiego przeznaczył kwotę, którą my jako Zarząd Województwa mogliśmy przekazać Komendzie Wojewódzkiej Policji na zakup dwóch samochodów, samochodów nieoznakowanych, ale te samochody będą dbały o to, aby mieszkańcy województwa podlaskiego mogli czuć się na naszych drogach bezpiecznie. To, co mówił pan rzecznik, przekroczenia prędkości są jednym z najczęstszą przyczyną wypadków, w których nasi pasażerowie tracą zdrowie bądź życie. To właśnie dzięki takim nieoznakowanym samochodom możemy czuć się bezpieczniej, ale też, co ważne, policja, która jest jedną z tych grup społecznych, której najbardziej ufamy, będzie mogła wykonywać swoje obowiązki w warunkach komfortowych i w warunkach bezpiecznych, co też także jest niezwykle ważne. Jestem, szanowni Państwo, przekonany, że takich okazji do spotkań w kolejnym roku będzie więcej. Wynika to z tego, że część środków z naszego programu regionalnego Fundusze Europejskie dla Podlaskiego będzie, dokładnie 10% będzie przeznaczona na tak zwane działania podwójnego przeznaczenia, czyli w okresie, kiedy jest jakaś sytuacja kryzysowa i kiedy jej nie ma. Tam również planujemy wsparcie dla naszych podlaskich służb, bo również jako województwo podlaskie, jako zarząd województwa uważamy, że bezpieczeństwo jest priorytetem w dzisiejszych czasach i warto takie działania, jakie prowadzi pan generał ze swoją komendą, wspierać. Też z okazji świąt chciałem na pana ręce, panie generale, przekazać wszystkim funkcjonariuszom wyrazy podziękowania za waszą ciężką pracę na rzecz bezpieczeństwa mieszkańców województwa podlaskiego i życzyć spokojnej i bezpiecznej służby w nowym 26 roku.
Dziękujemy bardzo, panie marszałku. Szanowni państwo, ja teraz zaproszę państwa po to, żebyście mogli obejrzeć te samochody. Natomiast jeżeli będziecie potrzebowali ode mnie jakiejś informacji, ja jestem do dyspozycji. Oczywiście opowiem, bo tutaj warto wspomnieć o zakupach naszych pojazdów, ponieważ nasz garnizon w przeciągu ostatnich 2 lat wzbogacił się o mnóstwo pojazdów. 24 rok to tych pojazdów 101 zakupionych, w tym roku 156, a ta kwota wydana na pojazdy przez 2 lata sięga blisko 60 milionów złotych. Mówimy o pojazdach, które stanowią 40% tego, czym dysponują podlascy policjanci. Zapraszam do obejrzenia pojazdów.